To jest zabawa dla dzieci. Chcieliśmy przemycić elementy historyczne w bardzo frywolnej historyjce, tak żeby w takim interaktywnym przedstawieniu dzieci się pobawiły, oswoiły, przestały się bać rycerzy, bo wcześniej mieliśmy problemy, dzieci nie podchodziły, bały się zapytać. Tutaj postanowiliśmy ich najpierw oswoić, rycerze nie gryzą, a teraz proszę do nich podejść, będziemy się bawić.
Co robi rycerz?
Opowiadaniu. Jeżeli chcielibyście Państwo
Walczy.
A ty chciałbyś być rycerzem?
wysłuchać więcej owego bajdurzenia
Tak.
A nie boisz się?
o owych składnikach,
Nie. Nie boję.
Uważa pani, że takie imprezy są potrzebne?
uraczy Was może czymś, co zrobił, a może odradzi próbowanie czegoś, co wystawione ma na stole.
Tak, zdecydowanie tak. Mało jest takich imprez tutaj właśnie, zwłaszcza w Sieradzu, więc tak.
Sądzi pani, że oprócz zabawy da się tu czegoś dowiedzieć rzeczywiście o historii?
No ale wszystko cacy, cacy, to tak pięknie tutaj wszystko jest opowiadane, a ja widzę, że ten kowal rzeczywiście do karczmy ma blisko.
Tak, właśnie byliśmy, rozmawialiśmy z rycerzem, który nam powiedział, jak rycerze walczyli, tak. Był kat, który mówił, że złodziejom obcinano rękę, dzieciaki zadowolone.
I on tak zaczyna się troszkę czujnym krokiem tutaj między młotem wojował.
Tu już wielkie walki się czynią na rynku.
Znamy dobrze tradycyjną medycynę uprawianą w klasztorach.
No już brać udział w prawdziwych walkach. Moi kochani, jeśli wy też chcielibyście kiedyś zostać rycerzami, zobaczcie, tutaj są tacy prawdziwi rycerze.
To jest właściwie medycyna wywodząca się ze średniowiecza. Są to ziołowe różne wywary, nalewki, są to substancje powstałe w wyniku destylacji również alkoholu, przy użyciu również różnego rodzaju ziół.
To nie są rycerze, którzy żyli kiedyś w średniowieczu, to są rycerze, którzy żyją tu i teraz. I popatrzcie, jak oni wyglądają, jakie mają wspaniałe zbroje, jak przygotowują się do walki.
Są to często nalewki zdrowotne, są to często alkohole, takie jak wino, które jest przyprawiane wieloma różnymi korzennymi, zwłaszcza przyprawami.
W tej chwili na razie przymiarki to są pierwsze.
Były to bardzo często również słodycze. W XIII wieku w królestwach hiszpańskich bardzo rozwijała się pewna sztuka dotycząca produkcji owoców kandyzowanych.
Tak mnie w nosie aż zakręciło. Nie wiem, co się będzie tutaj dzisiaj działo, że tak aż w nosie kręci. Ale ci rycerze będą później tutaj walczyć.
Na moim stanowisku będzie można również obejrzeć produkcję kandyzowanych jabłek, czyli jabłka smażone w miodzie tak naprawdę.
Srogie boje będą toczyć. Ja mam nadzieję, że będziecie gorąco ich dopingować.
Były to słodycze bardzo drogie na owe czasy.
No i sami też pomyślicie o tym. Zimną, dwie godziny w ciągu rządzić.
Medycyna miała niejedno oblicze, farmacja również.
No i wtedy trzeba się będzie jakoś obronić.
Znamy przypadki leczenia impotencji żabami.
A to mieczem, a to łukiem na przykład, a to włócznią.
Książę sieradzki Leszek Czarny właśnie w taki sposób miał być leczony w XIII wieku przez dominikanina bardzo wybitnego aptekarza.
Słuchajcie, te wszystkie tajniki
Także takie kuracje również oczywiście stosowano. One miały z kolei podbudowę bardziej filozoficzną.
I rywalizowaną. My też bardzo często tak walczymy, spotykamy się na różnego rodzaju turniejach, mamy specjalną ligę turniejową. No a nie to całkiem niedawno. Nie jeden pokusi się tutaj o jakże miłą pamiątkę.
Co ty robisz z tego ziarenka?
Można kupić tutaj wiele, wiele rzeczy, długo by wymieniać, a wszystko
A co się potem robi z kaszą?
Co robimy?
to myślę, że miło będzie się kojarzyło z dzisiejszym dniem i z dzisiejszym.
Gotujemy i jemy.
Nie mógł funkcjonować, a panie rycerze zaczynali od małych koni.
Tutaj jest stępa drewniana, rekonstrukcja. I Lena tutaj tłucze nam ziarno na kaszę, którą możemy później uwarzyć w kotle.
Najpierw jeździli na źrebiakach, na podjezdkach, no a
Jest do zjedzenia. <laughs>
A pani robi co?
potem dopiero ruszyli jazdy konnej na prawdziwych bojowych wreszcie rumakach, które kosztowały strasznie pajanckie kwoty.
Ja wylepiam w tym momencie ciasto na podpłomyki. Już jest wstępnie przygotowane z mąki mocno żytniej, takiej, która kiedyś była Teraz mąka pszenna jest taka bardzo sypka, kiedyś była widać tutaj trocinki ładne takie.
No i używane były do bitew i przede wszystkim do wspaniałych rycerskich turniejów na kopie.
Jest to bardzo zdrowy sposób na sporządzenie pieczywa domowego.
Moi kochani,
Na pewno wszyscy by chętnie spróbowali i zachęcamy też wszystkich do próbowania.
obozowisko rycerskie, rozbite rycerskie namioty, wielki namiot ziemi sieradzkiej z charakterystycznym herbem, który myślę
Są to podpłomyki, które wojowie w każdej chwili mogli wziąć w kaletkę i przemieścić się. Jest to suche pieczywo, sucharki tego typu.
No i nie było problemu, że powstanie zakalec.
doskonale znacie, no i parę innych namiotów.
W żadnym wypadku. Tu nie ma takiej możliwości, bo proszę zaraz nawet zobaczyć.
Moi kochani, a przy nich wiele, wiele atrakcji. Tak to już bywało na jarmarkach, tak to już bywało na festynach średniowiecznych, że zjawiali się figlarze, różnego rodzaju
To jest tylko zwykle rozgniecione ciasto rzucone na blachę, smaczne, wypieczone. Najważniejsze by było dobrze wysuszone ciasto.
Z czym to się jadło?
bardowie, śpiewali pieśni, grali, przedstawiali teatrzyki.
Jadło się to z różnymi rzeczami. W średniowieczu my odtwarzamy okres wczesnego, było dużo miodu, smarowano prawdopodobnie miodami.
No ale musicie uważać, słuchajcie, musicie uważać. Ja już uważam, bo przyszedł do mnie, bo wie, że chyba.
Był używany, był powszechnie stosowany i spożywany nabiał. Można było to też zasmarować nabiałem, w zależności co w danym momencie było pod ręką w chacie, prawda? No bo nie ukrywajmy, nie każdego zawsze było na wszystko stać.